No witajcie kochani. Mamy dzisiaj takiego Nissana Kubistara, którego kupiłem trochę w ciemno. Auto nie kręci, w sensie inaczej, kręci, ale nie chce odpalić. Jest to typowy dieselek 1.5, to samo praktycznie co Renault Kangoo. No i będziemy próbowali zdiagnozować, co się dzieje. Ja już troszeczkę wcześniej to auto rozebrałem. Rozpakuję teraz te wszystkie rzeczy z paki i pokażę Wam, o co chodzi. No, <clears throat> dało się odkręcić naszą nakrętkę. Czekam, aż ścieknie reszta ropy. Powoli wyciągniemy. Uwaga, za chwilę zobaczymy, co jest w zbiorniku. Włączyłem też specjalnie lampkę, tak żeby było dobrze widać. I zaglądamy do środka. A mieni nam się tutaj kolorowo. Lampka ładnie podświetla wszystkie opiłki. Spróbujemy wejść delikatnie telefonem dalej, żeby zobaczyć, jak to wygląda. No i cóż, możemy twierdzić, że tych opiłków trochę jest. Przebieg auta nie jest jakiś duży, 140 tysięcy. No ale jak poczytacie, to są takie przypadki, że i przed setką tysięcy kilometrów już potrafi się dziać coś z układem wtryskowym. To jest na Delphiu, także nie jest to jakieś wielkie zdziwienie. Auto też kupiłem taniej, wiedząc, że prawdopodobnie będę musiał tutaj pokusić się o naprawę, wymianę, regenerację całego układu wtryskowego, także co będziemy dalej robić? Za chwilę pójdziemy wyciągnąć wtryski, pompę paliwa, pompę wysokiego ciśnienia inaczej. No i co? Będziemy szukać warsztatu, który nam to zregeneruje, albo kupimy już zregenerowane i to oddamy, tak żeby mogli sobie to naprawić. Ale diagnoza już praktycznie jest, także bierzemy się dalej do roboty. Dobra, przechodzimy do drugiej części. Będziemy wyciągać wtryskiwacze.
Na początku w sumie zrobimy tylko to, tak żebyśmy mogli sprawdzić ich numery. Wyciągniemy rurki, odłączymy świece żarowe, odepniemy tu wszystkie przewody. Numery pompy wtryskowej mamy z drugiej strony, ale pompę zdemontujemy dopiero wtedy, jak będziemy mieli już drugą, tak żeby rozpiąć rozrząd i za jednym zamachem, jak będziemy mieli podwieszony silnik, założyć drugą pompę i spiąć wszystko do kupy. Także ja zabieram się do demontażu, a wy będziecie mogli sobie tu w międzyczasie obejrzeć, jak mi idzie. Muszę iść jeszcze po inne narzędzia.
Zawsze.
Przechodzimy teraz do wyjęcia wtrysków. Odkręcamy sobie stopki torksem i mam tutaj taki przyrząd do wyciągania zapieczonych wtryskiwaczy. Różnie z nimi bywa, czasami wychodzą, czasami nie wychodzą, ale to narzędzie jeszcze mnie akurat w tych silnikach nie zawiodło, także bierzemy się dalej do roboty.
Ciągamy teraz stopki. Teraz zwróćcie uwagę, jak one są włożone. Tutaj jest takie wgłębienie i to wgłębienie ma iść do góry. Ta wypustka dochodzi do głowicy i w ten sposób pamiętajcie, żeby z powrotem wstawić stopkę wtryskiwacza, tak żeby wszystko dobrze dolegało, żeby wszystko było ok. Pamiętajcie też, żeby wymienić zawsze podkładkę pod wtryski. Wtedy będziecie mieli pewność, że są szczelne. No i teraz zobaczymy, jak te wtryski będą chciały wyjść. Mógłbym je rozruszać kluczem. Tutaj klucz podejdzie tak, żeby poruszać lewo, prawo, ale z racji tego, że mamy sprzęt, to od razu się nim posłużymy. Teraz wam pokażę. Używam takiego podstawowego sprzętu do wyciągania wtryskiwaczy. On w zupełności wystarcza. Bierzemy odpowiednią końcówkę. Do tego mamy też rączkę. A jeżeli potrzebujecie czegoś do trudno dostępnych miejsc, to możecie tutaj z takiej kątowej przekładki sobie skorzystać. Nakręcamy sobie na pierwszy wtryskiwacz naszą końcówkę. Weźmiemy sobie też od razu przejściówkę. Zakręcajcie do końca, tak żeby nie uszkodzić gwintu w samym wtryskiwaczu. Nakręcamy sobie teraz uchwyt. Działa to na zasadzie młotka bezwładnościowego. Więc jak dokręcicie, to będziemy uderzać i będziemy sprawdzali, czy wtryskiwacz nam wychodzi. Wszystko mamy skręcone. Teraz ruchem do góry lecimy.
Wyszło, <laughs> jak widzicie, myślę, że kluczem byłoby ciężko ten wtryskiwacz poruszyć na tyle, żeby chciał swobodnie wyjść. Zobaczcie teraz, jak wygląda końcówka. Jest zabrudzona. Pamiętajcie, żeby tego nie czyścić w żaden sposób, żadną szczotką drucianą. Tego nie dotykamy. Oddając do regeneracji, wszystko to zostanie zrobione przez fachowca, także jedyne, o czym pamiętamy, to żeby tu założyć nową uszczelkę, nową podkładkę miedzianą. Jeżeli nie widzicie jej na wtryskiwaczu, to po prostu szukajcie w bloku, nie w bloku, tylko w głowicy, bo tam też najczęściej te podkładki zostają. Wtryskiwacz jest brudny, jest dużo nagaru, także pewnie i w środku za wesoło to nie wygląda. Rzeczywiście auto mogło nie odpalać. Robimy kolejne wtryski, zobaczymy, jak nam wyjdą. Swoją drogą nagrywam pierwszy filmik, także wybaczcie mi wszelkie błędy. Jak macie jakieś spostrzeżenia, jakieś fajne rzeczy, które możecie mi doradzić, to śmiało. Zajmuję się na co dzień trochę elektryką samochodową, mechaniką. Sprzedaję też auta, mówiąc popularnie handluję, ale nie jest to moje jedyne źródło utrzymania, także mam czas, żeby nagrać trochę filmików. Z wami może czegoś się wspólnie nauczyć, no i przede wszystkim zrobić to, co mi się podoba, także lecimy z drugim wtryskiem. Ten zdecydowanie lżej. Pamiętajcie też, żeby wcześniej czyścić gniazda, ponieważ może wam nalecieć trochę syfu do środka i wtedy jak wpadną jakieś ostre przedmioty do bloku, do cylindrów, to może się zrobić mała popelina. Drugi wtryskiwacz mamy wyjęty. Lecimy z kolejnym. Jestem ciekaw, jak nam wyjdzie ta nasza naprawa. W części drugiej pewnie dopiero będziemy nagrywać cały proces składania, czyszczenia gniazd. Zrobimy to razem. Lecimy trzeci wtrysk. Mamy trzecią sztukę.
Bierzemy się za ostatni. Trochę musimy sobie zrobić miejsca, bo filtr powietrza nie przeszkadzał. I zakręcamy na ostatni wtrysk. Powiem wam, że same gniazda też dość brudne, także będzie trzeba je oczyścić. Zrobić to porządnie. I rwiemy ostatni. Siedzi. Dobra. Ostatni nam wyszedł. Wszystkie miedziane podkładki zostały w środku, także trzeba się pomęczyć trochę, żeby je wyjąć. Nam chodzi teraz o to, żeby sprawdzić tylko numer wtryskiwacza, tak żeby dobrać odpowiedni. Jak spojrzycie sobie, to numery są tutaj i zwracamy uwagę na ten górny, czyli EJBR 1.5 dci mają końcówkę 1D, ale też znajdziecie wtryskiwacze zamienne. Jak wymieniacie wtryski, pamiętajcie, żeby skanerem diagnostycznym nadać im nowe kody, tak żeby kalibracje się zgadzały i żeby silnik mógł poprawnie pracować. No i co? Teraz jeszcze pozostaje nam odkręcić rozdzielacz. O tym też trzeba pamiętać, żeby go wyczyścić, wymienić, bo jak puścimy na nową pompę i przede wszystkim wtryski, z tego miejsca idzie już paliwo bezpośrednio na wtryski, jak puścimy mu paliwo, no to cały syf z tego rozdzielacza dalej poleci kolejny raz na wtryski, jest ryzyko, <laughs> że będą uszkodzone. Szukamy klucza i działamy. Jest jakoś mało. Macie na początku nakrętkę na klucz 10. Nakrętka ta trzyma instalację elektryczną, także najpierw odkręcamy tą mniejszą nakręteczkę i pod spodem mamy większą. Ona już trzyma rozdzielacz.
O, jeszcze wpadnie nam. Tak myślałem, wpadła nam dalej nasza nasadka, standard. O, gdzieś tu trzyma jeszcze. Wydaje mi się, że możemy nawet uwolnić cały ten plastik. Za chwilę go wyjmiemy. Jeszcze bagnet. Bagnet trochę, nie ukrywam, nagięliśmy, ale samochód jest dla mnie, więc jakoś tym bardzo się nie będę przejmował. Druga nasadka, trzynastka. Luzujemy pierwszą, drugą. Puści. I rozdzielacz mamy na wierzchu. Powinno nam zejść. No, zapomnieliśmy jeszcze o jednym przewodzie. Zapomnieliśmy o przewodzie, który łączy się z pompą wysokiego ciśnienia. Też ewidentnie musimy go odkręcić. O, żeby uwolnić pompę. Mamy to i jeszcze z drugiej strony czujnik. Czujnik ciśnienia. O, dobrze nam wyjdzie z kablem, to za chwilę go sobie odepniemy. Tu jeszcze po pompie musimy zluzować. O, dobra, tu mamy luz.
I rozdzielacz mamy wyjęty. O. Rozdzielacz w takiej wersji też musi być wyczyszczony, ponieważ zbiera się w nim tak samo pełno opiłków i jak puścicie nową pompę, nowe wtryski, a zostawicie sam rozdzielacz, to pierwsze co pompa popchnie na wtryskiwacze, które są zrobione, no to będzie ten syf. Także to też robimy. Łapię jeszcze nasadkę. Numer wtrysków mamy. Pompę już sobie odsłoniliśmy, więc sprawdzimy teraz tylko, jaki numer ma pompa, tak żebyśmy mogli dobrać dobre części i będziemy wtedy się brać za wymiany. Będziemy też, tak myślę, wymieniać gruszkę razem z tymi przewodami paliwowymi, bo tak jak zobaczycie, gruszka jest pęknięta. Tutaj prawdopodobnie brało się lewe powietrze. O. Paliwo cofało się do zbiornika i niestety mogło to być jedną z przyczyn, która zabiła pompę, bo odpalając na układzie paliwowym, który jest zapowietrzony, pompa pcha w obieg, powietrze, wtryski się zacinają, sama pompa może opiłkować, także pewnie można byłoby tego uniknąć. I teraz zastanawiam się, czy to nie jest tak naprawdę przyczyną tej awarii. Zobaczymy, jak poskładamy wszystko na nowych częściach. Sprawdzimy teraz numery pompy. Tutaj macie zazwyczaj taką naklejkę. Możecie sobie zobaczyć. Jest to numer. Pompy powinny pasować z innych silników, z innych samochodów z tym silnikiem, jakieś Clio, Renault Kangoo i tak dalej. Także bez problemu będzie to działało. Robiłem już coś takiego też na mojej Cliówce. Tutaj zobaczcie, patrzymy w gniazda, spróbujemy wyostrzyć. Jest tam ta nasza podkładka.
No i trzeba teraz spróbować ją wyciągnąć albo jakimś haczykiem, albo nabić okrągły pilniczek tak delikatnie, żeby zaklinowało się na pilniku i wysunąć do góry. To już finezja tylko wasza was ogranicza. Kupujemy zestaw szczotek do czyszczenia gniazd. Jeżeli trzeba, to trzeba je delikatnie przefrezować. Zakładamy nowe wtryski, będzie szczelnie. No i mam wrażenie, że jak wymienimy jeszcze te przewody paliwowe, to wszystko będzie ok. Ja tymczasem zastanawiam się, co dalej robić. Myślę, czy dojdę tutaj do tych przewodów paliwowych, czy nie zostawię ich sobie dopiero na moment, na czas, kiedy będę wymieniał pompę i będę miał rozpięty rozrząd, bo zdaje mi się, że te przewody łączą się gdzieś tam dalej, także przy okazji już te przewody pociągniemy nowe. Samochód kupiłem dla siebie, jeżeli ktoś jest zainteresowany. Nie będę go sprzedawał, szukałem czegoś, czym będę mógł wozić sobie narzędzia. Czasami potrzebuję przewieźć jakieś części koła, zderzak do samochodu, jeżeli kupuję coś uszkodzonego. I po prostu taki kangurek, Nissan mi się przyda. Ma dwa miejsca. Pokażę Wam go też w środku. Z 2006 roku. No, nie wygląda zbyt dobrze teraz, ale ma klimatyzację, co dla mnie było podstawą. Z dodatków fajnie ma elektryczne szyby, lusterka. No ale co jest śmieszne, nie ma ABS-u. Ale tego się już dowiedziałem dopiero jak miałem auto u siebie, także no, na początek myślę, że dla młodego handlarza, przedsiębiorcy takie auto wystarczy. Materiał zrobił nam się już pół godziny z tego rozbierania. Także myślę, że na dzisiaj koniec. Ja zajmę się teraz szukaniem części. Demontaż generalnie prawie mamy skończony. Tak jak mówiłem, pompę zrobimy sobie później. Jak zamontujemy wtryski, pospinamy, to dopiero zajmiemy się rozrządem. No i będziemy próbować odpalać ten samochodzik. Jak Wam się podobało, dajcie znać. Czy chcecie zobaczyć też, jak te wtryski montuję. Pamiętajcie, że nie jestem zawodowym mechanikiem, to robię dla siebie. Ale jeżeli robię coś już przy autach, które chcę sprzedać, no to nie ma lipy i robimy to na takim poziomie, żeby przyszły kupujący nie miał później pretensji, że sprzedałem mu coś kiepskiej jakości. Także żegnam się z Wami. Jak na pierwszy raz <laughs> chyba nie było źle i widzimy się na montażu.